A po zaprezentowaniu e, pomieszczeń typu salon, pokój dziecięcy, sypialnia, zapraszam Państwa do kuchni. Kuchnia nie ma drzwi, ale jest kuchnią zamkniętą. Drzwi zostały e, wyburzone, zlikwidowane przez właścicieli, bo tak naprawdę nie były potrzebne. Kuchnia jest bardzo dużą kuchnią. Naprawdę, jak na warunki mieszkania w bloku jest duża, ma okno. Proszę bardzo, właściciele za, e, zamontowali, <laughs> zamontowali dużą lodówkę. Też się zmieściła, jest miejsce na stolik. Zmieściła się również zmywarka, duża kuchenka, piekarnik. Wszystko, co trzeba w tej kuchni jest i ta kuchnia z całym wyposażeniem zostaje. Także w cenie e, zakupu macie Państwo wszystko. No i bezcennym jest oczywiście widok, bo gotując sobie pyszny obiad, wystarczy wychylić lekko głowę i widzicie Państwo półwysep, widzicie Państwo morze, patrzycie, jak się bawi dziecko. Dla mnie lokalizacja to jest naprawdę bardzo duży atut tej nieruchomości konkretnie. Jeszcze raz, żebyśmy o wszystkie szczegóły w tej prezentacji zadbali. Wychodzimy z kuchni. Obok jest pokój chłopca. Zwrócę uwagę na wszystkie drzwi w tym mieszkaniu. Wszystkie drzwi są bardzo y, dobrej firmy. Proszę bardzo. Firma Porta, to też jest istotne. Nawet tam przymknęłam Państwu w lusterku. O. Jeszcze sypialnia, bo sypialnia jest naprawdę cudeńkiem, jak mówi moja bratanica. Proszę bardzo. I zapraszam po więcej szczegółów do kontaktu telefonicznego. Pozdrawiam.